Czas na temat sześćdziesiąty szósty lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej. Będzie ona nieco dłuższa niż standardowo, ponieważ jest to powtórzenie działu trzeciego, część pierwsza, a w niej przerobimy sobie zadania podstawowe, czyli o łatwym stopniu trudności. Nie przedłużając, zaczynamy.
I never really know what's going on.
Przed nami po jednym zadaniu z każdego tematu, które były omawiane w dziale trzecim dotyczącym figur geometrycznych. W pierwszym zadaniu mamy zastanowić się, które z zaznaczonych punktów należą do półprostej. I tu jest jedna część zadania oraz do półprostej i tu mamy drugą część zadania. Najpierw skupmy się na półprostej P S. Kolejność liter ma tutaj duże znaczenie. Jeśli P jest pierwsze, oznacza to, że tu jest początek naszej półprostej. Ona przechodzi przez punkt S i idzie aż do nieskończoności, bo półprosta ma początek, ale nie ma swojego końca. I teraz mamy się zastanowić, które z zaznaczonych punktów należą do tej półprostej, która teraz już widnieje na zielono. To mamy R, S, T, U oraz punkt P, który jest tym startowym, początkowym. Jeśli chodzi o półprostą P O, to w tym przypadku P ponownie jest początkiem, ale przechodzi w drugą stronę zgodnie z tym, jaka litera została podana. I też ma swój początek, ale nie ma końca nasza półprosta. I jakie punkty przechodzą przez naszą półprostą? Będzie to M, N, O oraz P. Czyli przez tą pomarańczową cztery punkty przechodzą i należą do półprostej P O, a do tej zaznaczonej na zielono mamy pięć punktów, które należą do zaznaczonej półprostej P S. W zadaniu drugim mamy obliczyć miary zaznaczonych kątów. Mamy kąt alfa oraz kąt beta. W pierwszym okręgu mamy zaznaczony kąt dziewięćdziesiąt pięć stopni i to, co musimy wiedzieć, to jaka jest miara kąta pełnego, który tutaj widzimy, i ma on trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeśli to wiemy, to już zadanie jest łatwiejsze, bo jeden kąt mamy podany, całość znamy, wystarczy wykonać odejmowanie i będziemy mieć miarę kąta alfa. Czyli od trzystu sześćdziesięciu stopni zabieramy podane dziewięćdziesiąt pięć stopni i tutaj zostaje nam niestety pożyczanie i będziemy mieć dziesięć odjąć pięć, to jest pięć. Tutaj zostaje nam pięć w komplecie z trójką, czyli łącznie trzydzieści pięć. Odjąć dziewięć robi nam się sześć i dwa, czyli dwieście sześćdziesiąt pięć stopni. Tyle ma pierwszy z podanych kątów. Jeśli chodzi o drugi przykład, to tutaj linijką sobie sprawdzamy, czy na pewno ta prosta poprowadzona przez środek jest idealna. Mamy potwierdzenie, że jest, czyli będzie to średnica. Średnica sprawia, że mamy dokładnie nasz okrąg przecięty na dwie równe części i w tym momencie możemy skorzystać z kąta półpełnego, który łącznie ma sto osiemdziesiąt stopni. Mamy podany ten mały kąt piętnaście stopni, ten, który ma trzydzieści pięć stopni i poprzez ponownie odejmowanie wyliczymy sobie, jaką ma wartość nasz kąt beta i mamy dwie opcje. Pierwsza jest taka, że od stu osiemdziesięciu odejmiemy piętnaście i odejmiemy sobie trzydzieści pięć stopni i wtedy wyjdzie nam kąt beta. A jeśli jesteśmy fanami dodawania, to najpierw możemy sobie dodać piętnaście i trzydzieści pięć stopni. Wyliczyć sobie, że tu mamy czterdzieści, tutaj dokładamy dziesięć, to razem jest pięćdziesiąt i dopiero od stu osiemdziesięciu odejmujemy pięćdziesiąt i mamy sto trzydzieści stopni. W obu przypadkach zawsze musi wyjść ten sam wynik, niezależnie od tego, jaki sposób wybierzemy do obliczeń. W zadaniu trzecim mamy zastanowić się, które kąty nie są kątami tego samego trójkąta i dla przypomnienia, aby można było mówić, że kąty mogą być, mogą należeć do tego samego trójkąta, to ich suma musi wynosić sto osiemdziesiąt stopni. To sprawdźmy sobie podpunkt A, gdzie mamy siedemnaście dodać czterdzieści osiem i tutaj po połączeniu mamy pięćdziesiąt, tutaj jak sobie dodamy mamy piętnaście, czyli sześćdziesiąt pięć stopni, które dokładamy do stu piętnastu i mamy dziesięć, czyli będzie siedemdziesiąt i sto dziesięć to sto osiemdziesiąt, a pytanie dotyczyło tego, który zestaw nie będzie miał łącznie stu osiemdziesięciu stopni. W takim razie szukamy dalej. Mamy podpunkt B i mamy czterdzieści trzy dodać czterdzieści sześć, co daje nam osiemdziesiąt dziewięć. Do tego dokładamy dziewięćdziesiąt jeden, tutaj mamy dziesięć i wychodzi nam również sto osiemdziesiąt. Szukamy dalej. Tutaj są połówki, to taki przykład zostawiamy sobie na koniec. Sprawdzamy podpunkt D, mamy dziesięć, dodać dwadzieścia pięć, czyli łącznie trzydzieści pięć stopni i dokładamy sobie do stu pięćdziesięciu pięciu i tutaj sto pięćdziesiąt i trzydzieści to już jest sto osiemdziesiąt, a do tego jeszcze pięć i pięć, czyli nadmiarowe dziesięć, co daje nam łącznie sto dziewięćdziesiąt stopni i to jest ta błędna odpowiedź, która była poszukiwana. Trójkąty narysowane obok są przystające, to jest potwierdzenie od autora zadania i mamy sprawdzić, który z tych wariantów jest poprawny. Aby to sprawdzić, musimy obliczyć brakujący kąt w każdym z trójkątów. Łączna suma miar to sto osiemdziesiąt stopni. Jak zabierzemy osiemdziesiąt, to zostaje nam sto stopni do rozdziału. Jak zabierzemy sobie jeszcze czterdzieści, to zostaje nam sześćdziesiąt przy wierzchołku B. W tym przykładzie mamy sto osiemdziesiąt odjąć osiemdziesiąt, czyli początek dokładnie taki sam jak przed chwilą. Zostaje nam sto stopni i po odjęciu sześćdziesięciu zostaje nam czterdzieści stopni, które umieścimy przy wierzchołku. Czyli mamy kąt o mierze sześćdziesiąt stopni i nie bez przyczyny będziemy sobie zaznaczać kolorami. Mamy również osiemdziesiąt stopni. To będzie tutaj. I ostatni to ta nasza czterdziestka. I mamy tutaj. Pytają nas o poszczególne boki naszych trójkątów. Czyli pierwsza para to A B. Mamy tutaj A B. Przy A B mamy osiemdziesiąt i sześćdziesiąt stopni. Czy to jest tyle samo co P R? I na podstawie tych kątów, które mamy przy tych długościach, przy tych odcinkach, widzimy, że to nie może być ten sam odcinek, już nawet nie patrząc na jego długość, ale na same kąty, gdzie mamy sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i czterdzieści do osiemdziesięciu. Czyli to nie jest ta para. Następnie patrzymy sobie na zestaw A C do P S.
Czyli tutaj mamy to, co jest zaznaczone na fioletowo i mamy osiemdziesiąt do czterdziestu, sześćdziesiąt do czterdziestu stopni. Ponownie to nie jest poprawny zestaw. Idziemy dalej i mamy A B, czyli to, co już zostało zaznaczone do R S. Tutaj mamy jeszcze raz A B i R S i widzimy, że kąty sześćdziesiąt osiemdziesiąt nam się zgadzają, ale sprawdzamy ostatni przypadek. I w tym ostatnim przypadku mamy do dyspozycji A C, czyli on już tutaj był raz wykorzystany, oraz R S. I on też był tutaj wykorzystany. Mamy osiemdziesiąt i czterdzieści, tutaj mamy sześćdziesiąt i osiemdziesiąt. To mamy już stuprocentowo potwierdzone, że w odpowiedzi, w odpowiedzi C mamy zestaw odcinków, które są właściwie zaznaczone i odnalezione. Jeśli macie taką możliwość, żeby sobie kiedykolwiek takie trójkąty wyciąć i poobracać, to będzie Wam łatwiej to zauważyć, a jeśli nie, to możemy sobie kolorami zaznaczać, sprawdzać, który do którego i ważna jest właśnie ta analiza poszczególnych kątów przy danym odcinku. W zadaniu piątym mamy się zastanowić, w którym wariancie zaznaczono prostokąt. I na początek przypomnijmy sobie, jakie cechy musi poka- posiadać każdy prostokąt. Po pierwsze, muszą być kąty proste i to jest jeden z ważniejszych warunków mówienia o prostokącie. I ten warunek spełnia figura numer trzy. Można sobie tutaj przyłożyć linijkę albo ekierkę. Spełnia figura druga i niestety dwie pozostałe tego warunku nie spełniają. Kolejny jest taki, że parami prostokąt posiada boki do siebie równoległe. I tutaj mamy taką parę, tutaj również mamy taką parę i w przypadku kolejnych figur, które przed chwilą zostały odrzucone, akurat ten warunek równoległości został spełniony. A warunek drugi, konieczny, czyli ten o kątach, został spełniony tylko dla figury trzeciej i figury drugiej. Druga jest oczywiście czystym klasycznym prostokątem, a trzecia jest kwadratem, a każdy kwadrat jest również zaliczany do prostokątów, ponieważ posiada wszystkie jego cechy i stąd odpowiedź B łącząca obie figury jest poprawna, A tutaj mamy właśnie wygląd, że jeden warunek, który pasuje do prostokąta, to jest za mało, aby móc powiedzieć, że romb czy równoległobok jest również prostokątem. Mamy obliczyć miarę kąta wewnętrznego dwunastokąta foremnego. I teraz mamy dwa wyjścia. Albo pamiętamy wzór, albo potrafimy to sobie doliczyć. Mamy punkt wyjściowy, jest to trójkąt i tutaj suma miar to sto osiemdziesiąt stopni. Teraz musimy wiedzieć, ile stopni będzie łącznie w dwunastokącie foremnym. Jeśli tego nie pamiętamy, to poprzez dodawanie do każdej figury stu osiemdziesięciu wyjdzie nam nowa suma miar wszystkich kątów, czyli w czworokącie mamy trzysta sześćdziesiąt, później trzysta sześćdziesiąt plus kolejne sto osiemdziesiąt stopni da nam z kolei pięciokąt jakikolwiek i mamy wtedy pięćset czterdzieści. W sześciokącie mamy pięćset czterdzieści stopni i dodajemy sobie kolejne sto osiemdziesiąt stopni i jak dodamy, to mamy łącznie siedemset dwadzieścia i tak możemy robić. Nie musimy rysować tych figur, możemy sobie umownie wpisać, że to będzie teraz siedmiokąt i do niego dodamy sto osiemdziesiąt stopni i jak dodamy sto osiemdziesiąt, to mamy dziewięćset i przechodzimy do kolejnej figury, którą będzie ośmiokąt i tak sobie doliczamy aż do tego dwunastokąta foremnego i później jak już sobie doliczymy, ile będzie miał łączną sumę miar kątów, to wtedy sobie podzielimy na dwanaście. Jest to nieco czasochłonna metoda, ale jak widzicie działa. Jeśli coś działa, a nie mamy innego pomysłu, no to trzeba się ratować w każdy dostępny sposób. Już jesteśmy coraz bliżej, mamy teraz dziesięciokąt. Każdy dziesięciokąt i ten foremny, i ten zwykły będzie miał łącznie tysiąc czterysta czterdzieści stopni i już tylko dwa obliczenia dzielą nas przed odkryciem, ile będzie miał łącznie dwunastokąt. Foremny tu już mamy tysiąc sześćset dwadzieścia stopni i pytany dwunastokąt foremny będzie miał o sto osiemdziesiąt więcej i wyjdzie nam wtedy równe tysiąc osiemset stopni. I to tysiąc osiemset dzielimy sobie na dwanaście równych części i wychodzi nam sto pięćdziesiąt, czyli odpowiedź C. Jeśli nie w głowie, to trzeba sobie to policzyć pisemnie. I tutaj dla przypomnienia, dzieląc przez dwanaście mieści nam się tutaj jedna dwunastka. Po odjęciu mamy sześćdziesiąt równe, nie zostaje nam nic i to zero spisujemy sobie do góry. A jak wygląda wzór? Warto go zapamiętać. N oznacza, jaką mamy figurę. Trójkąt wpisujemy trzy, dwunastokąt wpisujemy dwanaście. Zabieramy dwa sąsiednie wierzchołki lub kąty, w zależności od tego, czy będziemy sobie układać dla liczby przekątnych wzór, czy dla właśnie tutaj wspomnianych kątów. Tu mamy dla kątów, czyli dwa sąsiednie odejmujemy. sto osiemdziesiąt, bo tyle jest nasza baza, którą tworzy trójkąt, i dzielimy sobie przez n. I tutaj robimy test. Dwunastokąt odjąć dwa razy sto osiemdziesiąt dzielone na dwanaście. Czyli mamy dziesięć <clears throat> razy sto osiemdziesiąt dzielone na dwanaście i dokładnie wychodzi nam to, co było tutaj po lewej stronie, czyli tysiąc osiemset dzielone na dwanaście i również z tego mamy sto pięćdziesiąt stopni. Niemniej jednak tutaj trzeba zapamiętać wzór, który nam ułatwia sprawę, a jeśli nie pamiętamy wzoru, to mamy to wyznaczone i też jesteśmy w stanie to zrobić pod warunkiem, że nie jest to na przykład stukąt foremny, bo tutaj o wiele więcej pracy by nas czekało, idąc na piechotę. Przechodzimy do obliczenia pola. Mamy pole prostokąta obliczyć. Ma on wymiary podany w dwóch różnych jednostkach, dlatego trzeba wybrać jedną, w której będziemy sobie liczyć. Mam tutaj nawet podpowiedzi i mamy te w metrach i te w centymetrach. Ja na początek zamieniam sobie wszystko na centymetry. Może się uda od razu obliczyć ten dobry wariant, a jak nie, to będziemy sobie zamieniać centymetry kwadratowe na metry kwadratowe. I teraz tak, jeden metr ma sto centymetrów, czyli żeby zamienić wartość w metrach, trzeba przesunąć o dwa miejsca przecinek i z czterech dziesiątych robi się czterdzieści metrów. Czyli nasz prostokąt ma wymiary czterdzieści centymetrów i dwadzieścia siedem centymetrów, bo tutaj zamieniliśmy na centymetr. I pole to jest bok razy bok. Czyli w naszym przypadku będzie czterdzieści centymetrów razy dwadzieścia siedem centymetrów. No jak nie potrafimy sobie tego obliczyć w pamięci, to liczymy pisemnie, ale widzimy, patrząc na odpowiedzi, że wyjdzie ta dziesiątka i ósemka w każdym z wariantów. Ja sobie odcinam zero, ono zostanie dopisane do odpowiedzi. Tutaj mamy osiem i tutaj będzie osiem dodać dwa, czyli dziesięć. I ta odpowiedź, która nam wyszła, jest w centymetrach kwadratowych, ale niestety taka się nie pojawiła, czyli żadna z nich nie jest poprawna. I te centymetry musimy zamienić na metry. I jak to się robi? W zwykłej, standardowej zamianie liniowej mamy jeden metr do stu centymetrów. W kwadratowej to, co było, powielamy, czyli były dwa zera, dokładamy dwa zera i mamy kwadratowe. A tak tylko drogą ciekawostki, jeśli chodzi o sześcienne, to nie podwajamy, a potrajamy ilość zer, która była w tej podstawowej zamianie i wtedy wychodzą nam właśnie jednostki sześcienne. Nas interesuje wariant drugi i widzimy tutaj cztery zera. Przechodzimy z małej jednostki na dużą, czyli stawiamy sobie niewidzialny przecinek i przesuwamy go o cztery miejsca w lewo i teraz będzie on przed jedynką. I tak by to wyglądało w metrach kwadratowych. Tutaj nie ma nic, wygląda to dosyć dziwnie, więc dopisujemy zero. Tego zera na końcu nie trzeba zapisywać, jak zapiszemy, to też nic się nie stanie. Czyli nasza odpowiedź, która została wyliczona, jest w odpowiedzi B. Kolejne dwie figury i ich pola do obliczenia. Mamy obliczyć pole równoległoboku i trapezu równoramiennego. I mamy tutaj informacje dodatkowe, które nie są nam potrzebne i są dla zmyłki, co się rzadko zdarza w tego typu zadaniach. Jeśli chodzi o pole równoległoboku, to wzór jest podstawa razy wysokość. I teraz nasza podstawa jest w tym miejscu, względem wysokości, która została opuszczona tutaj. I trzeba wiedzieć, że w równoległoboku mamy parę równoległych do siebie odcinków o tej samej długości, czyli będą miały po siedem. Te tutaj będą miały po sześć, ale one są dla zmyłki, one nie są nam potrzebne. Czyli to jest nasza wysokość, a to jest nasza podstawa. I wiedząc to, wystarczy pomnożyć. Mamy trzydzieści pięć i w dobrym tonie będzie wpisanie jednostek kwadratowych, bo obliczenia pola zawsze są w jakichś jednostkach kwadratowych. Teraz mamy trapez równoramienny. W tym trapezie zarówno tutaj pięć będzie na jednym i na drugim ramieniu. I wzór jest najbardziej rozbudowany ze wszystkich. Jest A plus B w nawiasie razy H i jeszcze przez dwa. I czym są poszczególne elementy? A i B to jest podstawa dolna i podstawa górna. W tym przypadku podstawa dolna to nasze jedenaście, podstawa górna to nasze trzy, czyli tutaj mamy i do tego dokładamy wysokość równą trzy. I pole będzie równe trzy dodać jedenaście w nawiasie pomnożone razy trzy i podzielone razy dwa. Czyli mamy po połączeniu czternaście razy trzy dzielone na dwa. Teraz możemy wykonać sobie skracanie i następnie mnożymy sobie siedem razy trzy, co daje nam dwadzieścia jeden jednostek kwadratowych.
I to by było tyle, jeśli chodzi o
Pola. Teraz jeszcze zostały nam obwody i obwody to są wszystkie boki ze sobą dodane, czyli jednak te informacje, które w polu nie były potrzebne, były podane z jakiegoś konkretnego powodu, czyli tylko po to, żeby można było obliczyć właśnie obwody poszczególnych figur. Możemy pisać pełne słowo obwód albo zastosować skrót L. I w naszym przypadku będzie siedem dodać sześć, dodać siedem, dodać sześć lub czternaście plus dwanaście lub dwa razy siedem dodać dwa razy sześć, obojętnie jak, byle poprzez te obliczenia wyszło nam jednostek zwykłych, bo są to jednostki liniowe. I tutaj jeśli chodzi o trapez równoramienny, to może w tym miejscu sobie Obliczmy i będzie to trzy, dodać pięć, dodać jedenaście i dodać kolejne pięć, czyli z tego po dodaniu nam wyjdzie osiem, z tego wyjdzie nam szesnaście, a po połączeniu ósemki i szesnastki dostaniemy dwadzieścia cztery jednostki zwykłe liniowe. I dopiero w tym momencie mamy całe zadanie zakończone.
Ostatnie zadanie na dzisiaj. Pole
Trójkąta będzie do obliczenia, ale mamy podany ten trójkąt w układzie współrzędnych. Tutaj mamy oś Y, tutaj mamy oś X i mamy podane trzy wierzchołki naszego trójkąta. Tutaj robimy sobie równy odstęp. Jeśli chodzi o zeszyt w kratkę, to wyjdzie Wam oczywiście o wiele równiej niż mi tutaj. Ja zrobię dla Was taki rysunek poglądowy i mamy minus cztery, czyli pierwsza współrzędna to są x, druga y i tak w każdym z punktów, jakikolwiek będziecie mieli podany, będzie zawsze tak samo. Tutaj mamy minus cztery i jedziemy cztery piętra do góry, czyli w tym miejscu będzie punkt A. Następnie jedziemy w prawo jeden i cztery do góry i tutaj mamy B, zero w prawo, zero w lewo i dwa do góry i w ten sposób powstał nam trójkąt o wierzchołkach A, B i C. Tak jak wspominałam, jest to rysunek typowo poglądowy. Mamy tutaj trójkąt, z którego możemy sobie wyczytać podstawę i wysokość, ponieważ zgodnie ze wzorem pole obliczymy mnożąc podstawę razy wysokość i dzieląc sobie na dwa. Tutaj jest właśnie nasza podstawa, została narysowana równo i ona zaczyna się w minus czwórce i kończy się w jedynce, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Długość pięciu odstępów lub cztery po stronie ujemnej i jeden po stronie dodatniej, co razem daje pięć i wysokość jest tutaj od naszej czwórki do naszej dwójki, czyli wysokość wynosi dwie jednostki. I po podstawieniu mamy podstawę pięć razy wysokość dwa, dzielone na dwa to aż się tutaj uśmiecha do nas, żeby skrócić, i mamy pięć jednostek kwadratowych, jeśli chodzi o pole tutaj do pisania. I w ten sposób mamy pierwsze powtórzenie z działu pola figur za nami. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam na drugą część powtórzenia działu związanego z figurami geometrycznymi. Będą zadania o trochę nieco wyższym stopniu trudności, ale mam nadzieję, że po dokładnym wyjaśnieniu wszystko będziecie rozumieli.
I never really know what's going on.